Ile mam na ciebie czekać?
Było ciężko zdobyć towar.
Dobra, dawaj, pośpiesz się.
A pieniądze zabrałeś?
Nie bój się, wszystko mam. Ale najpierw muszę zobaczyć towar.
Najpierw pokaż pieniądze.
Zobacz tutaj. Ale pamiętaj, że jak coś pójdzie nie tak, to jestem przygotowany.
Ja też jestem gotowy.
Co to ma niby znaczyć? Wytłumacz się szybko.
Nie, ty wciśnij.
Ty pierwszy, potem ja.
Zrobimy to razem na 3.
Dobra, to zróbmy to razem na trzy. Raz, dwa, trzy. No i tak lepiej. Dobra, dawaj szybko, bo mam już dość czekania.
Okej, okej, teraz będziesz zadowolony. Jaki zapach.
<laughs> Hahaha, czym to pachnie?
Kartonem.
Ej, co ty mówisz? Powinno pachnieć makiem z 3 kilometrów. Dobra, oddaj to.
Nie, najpierw pieniądze.
Nie, daj spokój, najpierw muszę sprawdzić towar.
Dobra, masz.
O, zobacz. Zabawka z Tomem i Jerrym. Mam nadzieję, że prawdziwa. <laughs> Hahaha. Czemu jest takie zimne?
Trudno było to zdobyć i droga była daleka.
No to muszę spróbować.
Nie, tak się nie robi.
Muszę sprawdzić, bo co jakbyś mi zamiast hamburgera dał jakiegoś Burger Kinga? <laughs> Aj.
Ej, już wystarczy.
Pierwszy kęs mi się nie spodobał.
To jest prawdziwe, prawdziwe. Płacisz i możesz jeść.
Wydaje się, że faktycznie prawdziwe. Zjadłem tylko trochę, a czuję się, jakbym zjadł jakąś wielką cegłę. Dobra, dawaj dalej.
Widzisz? Prawdziwe.
A czemu jest tak mało frytek?
Bo chciałem spróbować.
No dobra. Czekaj, a gdzie jest kola?
Tak, tutaj trzymaj. Proszę.
No nieźle.
Mam tutaj patrzeć, jak jesz? Dawaj pieniądze, szybko.
Ech, no dobra. Masz.
He, miło się z tobą robi interesy.
Z tobą też. Dobra, znikam stąd.
Stop, stop! Te pieniądze są fałszywe!
<laughs> Haha, już za późno. Umowa zawarta.
Stój!
Ej, tam ktoś strzela.
Nie odwracaj uwagi! Faktycznie, kto to?
Rzuć broń, rzuć broń i to szybko! Szybko, połóżcie ją na ziemi. Co się tu wyprawia?
Oj.
Ha, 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 ha. Mam was. Do kogo to należy?
To nie moje.
Moje już też nie.
Tak. Ile razy wam mówiłem?
Ale to nasza bitwa na nerfy.
Bitwa na nerfy? O fast fooda? Huh. A wy wiecie, że jeśli pokłócicie się o McDonalda, to może do was przyjść sam Ronald McDonald się zemścić.
Nie chcieliśmy.
Szybko, do środka, przygotujcie się do snu. Narobiliście tu bałaganu.
Mamy problemy przez fast fooda.
A ty uwierzyłeś, że może do nas przyjść sam Ronald McDonald?
A ty mu wierzysz?
Jasne, że nie.
Hehe. Pora spać. Co to? A to kto? Ej, próbujesz mnie przestraszyć? Ja się wcale nie boję. Ani trochę. Halo? Kto tam jest?
Zagrajmy w grę.
Co tam jest? Halo, kto tam jest? Nikogo tu nie ma. Musiało mi się wydawać. Mam klauna w pokoju.
U mnie też! Co? Jak to? Ty też masz klauna? Klaun! Klaun u mnie!
U ciebie też?
Też jest klaun.
Ja też mam klauna.
Czy to znaczy, że Roland McDonald tu jest?
Ale on nawet nie jest do niego podobny.
<gasps> No to kto to jest?
Czy to...
Czy to tata?
tata? No jasne. Próbuje nas oszukać. Chodź, wystawimy na niego pułapkę.
Dokładnie.
<laughs> Dajmy mu nauczkę.
Tak.
Ja tutaj się ustawię i poczekam, a ty idź na korytarz i zawołaj tego klauna.
Ale jak?
Nie wiem, podrażnij go jakoś i wróć tutaj, niech przyjdzie za tobą.
Okej. Klaunie, gdzie jesteś? Nie boimy się ciebie.
Dawid, powiedz mu coś niemiłego, niech się obrazi.
Dobra. Klaunie. Nuggetsy są do bani. Twoje burgery są okropne. On tu idzie.
Ukryj się.
A!
Spróbuj naszego Happy Meala.
Jest! Udało się!
Tato, obudź się.
Obudź się!
Tylko żartowaliśmy. Zdejmij mu maskę, będzie mu łatwiej.
To ty ją zdejmij, ja się boję.
Co w tym strasznego?
Kto to jest?
To ja przygotowuję mięso na nuggetsy.
Przyjaciele, macie jakiś pomysł kto lub co to jest? Zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał, żeby przekonać się, co będzie dalej.